Mariusz Kapłon, kapitan zespołu. Mariusz, no nie wiem, już się Przemka pytałem, czy już w głowach mieliście, że to już jest tak bliziutko, czy ten wynik was tak za bardzo zaabsorbował, że, że po prostu no po raz kolejny gramy tutaj fatalnie, nie?
No nie wiem, co się dzieje, po prostu nie wiem, czy ta świadomość też, że Rybnik, aż Bielsko przegrało u siebie. Myśla, myślałem, po prostu byliśmy już, nie wiem, przy, przy, przy całej fecie, no ale niestety, no trzeba po prostu spuścić głowy i po prostu zagrać te trzy ostatnie mecze trzy na maksa, bo niestety nikt nam tej, tego awansu nie da.
Ale Mariusz, ale tam trzeba powiedzieć, że w tych kilku sytuacji brakło zimnej krwi, bo, no bo jednak mieliśmy tutaj poprzeczkę i tam naprawdę troszeczkę, nie wiem, czy to już coś tam w głowach nam siedzi, że my na tym naszym stadionie jakoś nie potrafimy tych sytuacji wykorzystać, bo one są, no nie, nie ma co się ukrywać, one są, tylko nie potrafimy ich jakoś zamienić na bramkę. Na wyjazdach to idzie jakoś łatwiej.
Na pewno sytuacje były tak, tak, w pierwszej, tak w drugiej, no po prostu trzeba było, tak mówić, od, odrobinę zimnej krwi. Tak niestety tego, na, tego nam brakło.
Murawa przygotowana pięknie, Maniuś, ścięta trawa, no kurczę, też nic nie dało, no.
No. No widocznie musimy jeszcze poczekać ten tydzień.
To co, za tydzień?
Oby.
Umawiamy się, Maniuś.